Cześć, witam Was kochani w nowym odcinku z serii Mierzymy i dzisiaj zapraszam Was na nowy haul ubraniowy z jesienną kolekcją i będzie to Sinsay. Starałam się znaleźć troszeczkę aktualnych trendów. Mam kilka elementów w odcieniu borda. Właśnie panterka, trencz, jak wiecie, trencze z Sinsaya uwielbiam. Też zamówiłam na próbę kilka spodni w jasnym odcieniu jeansu, to dlatego, że moje ulubione jeansy uległy zniszczeniu niestety, więc szukam póki co jakiejś, jakiegoś modelu w fajnej cenie, więc od razu Wam tutaj to pokażę. Jak zawsze linki do wszystkich rzeczy znajdziecie na dole w opisie wraz z moimi wymiarami, tak żebyście wiedziały, jaki rozmiar wybrać dla siebie. A jeśli jesteście tutaj po raz pierwszy, odcinki z serii Mierzymy pojawiają się raz bądź dwa razy w tygodniu, także żeby nie ominąć nowych filmów, koniecznie zasubskrybuj kanał. Zacznę tutaj od tej sukienki polo i normalnie nie skusiłabym się na coś takiego, ale spodobał mi się zarówno krój, ponieważ jest ona, jak widzicie, rozkloszowana, jednocześnie podkreślająca talię, ale także kolor. Ja, jak wiecie, uwielbiam bordowe tony i no, stwierdziłam, że muszę sprawdzić. I ogólnie uważam, że w całokształcie nie wygląda wcale tak źle. Kosztuje czterdzieści złotych, jeśli chodzi o skład, jest to głównie poliester, mógłby być tutaj lepszy skład, ale jest także bawełna trzydzieści procent i pięć procent elastanu. Jest to materiał prążkowany, który jest dosyć mocno elastyczny. Ja tutaj zamówiłam dla siebie rozmiar L i bardzo mi pasuje. Mogłabym wziąć większy rozmiar także, ale ta góra byłaby zbyt luźna. Tutaj już w tym rozmiarze, jak widzicie, troszeczkę materiał mi się zbiera. Fajnie by było, jakby można było ją tak jakoś zebrać z tyłu, jednocześnie z zostawieniem tutaj luzu na brzuchu, którego potrzebuję, lubię mieć, ale właśnie, żeby ta talia była tak, wiecie, ściągnięta do tyłu. Ale no, jednak jest to taki krój bardziej luźniejszy, t-shirtowy, więc nie ma tutaj jakiegoś takiego bardzo podkreślenia figury, ale jednocześnie też nie jest tutaj zbyt luźna, faktycznie jest tutaj zwężona, więc ogólnie jest ok. Mimo że jest to spódnica rozkloszowana, to nie jest tutaj bardzo luźna, więc będzie jednak podkreślać trochę brzuch, jeśli macie podobnie wystający do mnie. Po prostu momentami bardziej jest widoczny, momentami mniej, ale jednak będzie. No z tyłu tutaj też występuje ta, to marszczenie materiału. Długość moim zdaniem jest ok, to jest taka mini, którą lubię. Jest sporo właśnie materiału pod pośladkami, więc czuję się w nim bardzo pewnie. To jest coś, co osobiście nosiłabym na przykład po domu, czy e, nie wiem, na jakieś zwykłe takie spacery, pójście do sklepu i tak dalej. Ale jeśli chodzi o taki codzienny użytek, wolę jednak nieco bardziej kobiece kroje, więc wydaje mi się, że to jest coś, co osobiście sama odpuszczę, ale według mnie e, warto właśnie na tę sukienkę zwrócić uwagę, jeśli to jest coś, co Wam się podoba, co pasuje do Waszego stylu. Ten rodzaj bluzki, czyli taki cieniutki, dopasowany, elastyczny, kojarzy nam się raczej z czymś złym, w sensie jeśli chodzi o skład, ponieważ tego typu bluzki zazwyczaj są poliestrowe. Ta jest całkowicie oddychająca, wykonana jest z modalu z pięcioprocentowym elastanem. Modal to jest jeden z lepszych w ogóle materiałów, właśnie jest oddychający całkowicie, jest bardzo przyjemny. No i ta bluzka kosztuje czterdzieści złotych, także po prostu to jest Coś niesamowitego. Ja jestem w szoku, ponieważ nie spodziewałam się takiego składu. Materiał jest taki bardzo zwierzęcy, czyli nie jest to taka sztuczna panterka, tylko faktycznie, jak widzicie, to tło się tutaj różni. Bardzo ładnie wygląda. Na sobie mam tutaj rozmiar L, wzięłam na wszelki wypadek. Dlaczego? Ze względu na to, że tego typu bluzki czasami są bardzo obcisłe tutaj w rękach. No i dobrze wybrałam w sumie, nie ma zbyt dużo luzu, wydaje mi się, że M K dalej by na mnie pasowała. Zazwyczaj właśnie w bluzkach takich bardzo dopasowanych lubię M K, żeby po prostu nigdzie mi materiał nie odstawał. Tutaj wydaje mi się, że jest fajnie um, i właśnie do takich rzeczy z wysokim stanem będzie super. Także to jest <laughs> kolejna rzecz w panterkę. Hit. Jakby nie chciałam nic kupować, a kupiłam już chyba trzy rzeczy. Także tak, zostawiam kolejną rzecz, ponieważ jestem zakochana. I właśnie pewnie z czernią najczęściej będę nosić, czy z jakimś ciemnym brązem, tak mi się wydaje. Ale właśnie panterka też wygląda pięknie z różnymi rodzajami beżu, a tego wiecie, że w mojej szafie jest bardzo dużo. Słuchajcie, na dole mam cygaretki. To są te cygaretki takie zwężone tutaj w talii z zaszewkami. Sama wybrałam tutaj je w czarnym kolorze, ale dostępne w kilku różnych innych. I żałuję tylko, że nie ma takiego, wiecie, klasycznego ciemnego bordo, tak jak właśnie ta sukienka, którą miałam na sobie, ten odcień byłby idealny. Jest opcja taka bardziej czerwona. Takie wino, ale niezbyt takie, wiecie, ciemne. To jest dalej bardzo ładny kolor, ale to nie jest coś, co sama bym dorzuciła do garderoby. Takie bordowe całkowicie bym chętnie, no ale niestety. Tutaj cena to pięćdziesiąt złotych, wykonane są głównie z poliestru, ponieważ domieszka bawełny to jest piętnaście procent. Mają odrobinę elastanu. Faktycznie ten materiał jest przyjemny, ale nie nazwałabym go elastycznym. Nie ogranicza ruchów, ale po prostu, wiecie, nie rozciągnie się, nie dopasuje się. Mówiłam, tutaj rozmiar X L leży perfekcyjnie, choć troszeczkę, jak widzicie, mi się tutaj marszczy w pachwinach, więc nie jest to taki idealny krój dla mnie, ale to jest coś, na co warto zwrócić uwagę, ponieważ są to fajne, eleganckie spodnie z wysokim stanem, które ładnie podkreślają krągłości. Zamówiłam także beżowy trencz, który występuje w dwóch odcieniach beżu oraz czerni. Kosztuje sto dwadzieścia złotych i według mnie to właśnie w Sinsayu powinno się <laughs> te trencze zamawiać. Dlaczego? Dlatego przede wszystkim, że w Polsce ten sezon trenczowy nie jest zbyt długi. I tak naprawdę właśnie ten przejściowy etap to mija przez chwilę. Jest ciepło, jest, są dosłownie <laughs> dwa tygodnie przejściowe i już jest zimno. I momentalnie wszyscy chodzą, wiecie, w kurtkach już puchowych, w szalikach, w grubych płaszczach, a jednak na trencz ta pogoda nie jest zbyt długo, więc nie warto inwestować tutaj większej kasy. Tym bardziej, że po prostu porównując Wam różne trencze właśnie w sieciówkach, zaczynając od właśnie tych Sinsaya, a kończąc na trenczach z Zary za czterysta złotych, nie ma to absolutnie widocznej różnicy pomiędzy. Jakby materiały są takie same, one wszystkie są sztuczne, z podszewką lub bez.
ale tak naprawdę nie ma żadnej różnicy, więc nie ma co przepłacać, chyba że szukać czegoś po prostu o fajniejszym składzie, czy z naturalną podszewką, czy tutaj z bawełnianym zewnętrzem, ale też da się w bawełniane znaleźć w Mohito w dobrej cenie, choć ja nie lubię za bardzo tych bawełnianych, ponieważ one są zazwyczaj grubsze, sztywniejsze i gorzej się układają. W sensie, no fajnie by było, <laughs> żeby był wykonany właśnie trencz z bawełny, ale jednak te bawełniane, które do tej pory właśnie zakładałam, nosiłam, przymierzałam, to jednak to nie było to. Tutaj wszystkie charakterystyczne cechy dla trencza. Czyli mamy bardzo luźny krój, który według mnie absolutnie nie wygląda, jak się tak narzuci. A ja osobiście większość kurtek i płaszczyków właśnie w ten sposób noszę, ale naprawdę trencz to jest coś jedynego, co ja zapinam, ponieważ według mnie bez tego to nie wygląda dobrze. Po zapięciu już, jak widzicie, znacznie lepiej się prezentuje, mimo dużej objętości i to faktycznie tutaj po podkreśleniu talii wcale ten materiał nigdzie się nie odkłada, ponieważ on jest odpowiednio cienki i ładnie lejący. Tutaj jest sporo luzu w rękawach, śmiało można założyć grubszą bluzę, grubszy sweter, nic nas tutaj absolutnie nie ogranicza, możemy się ubrać na cebulkę, jeśli zależy nam na takim jakby luźniejszym wyglądzie, właśnie takim trencza, niż takiego grubego wełnianego płaszcza, no to można po prostu założyć więcej pod spód, się dobrze tam zaizolować i będzie ok. Tym bardziej na przykład jeśli głównie poruszamy się samochodem i nie jesteśmy za dużo na zewnątrz, to w tych trenczach można wtedy nieco dłużej pochodzić, niż faktycznie po prostu pogoda pozwala. Mamy tutaj te naramienniki i z tyłu też jest klapa. No jak mówiłam, wszystkie tradycyjne cechy trencza. Długość tutaj troszeczkę za kolano, jak dla mnie bardzo odpowiednia. Osoby niższe będą miały bardziej tak do połowy łydki, mniej więcej obstawiam. Tutaj jeszcze fajny dodatek, czyli kieszenie na skos. Bardzo często są od góry, które są bardzo niewygodne, a te na skos sprawiają, że można w ten sposób chodzić przez długie godziny, także to jest must have jak dla mnie. Jeśli chodzi o trencze, można śmiało brać mniejszy rozmiar niż normalnie nosicie, jeśli nie zamierzacie nosić zbyt grubych rzeczy pod spód, ponieważ e, wiecie, nawet w mniejszym rozmiarze ja bym tutaj zmieściła spokojnie bluzę czy sweter. Na sobie mam tutaj rozmiar L. W czym się tutaj zakochałam, to w tej spódnicy. Jest to taka idealna spódnica na sezon jesienno-zimowy, która jest taka ala wełniana, w przepięknym kolorze i będzie pasowała po prostu perfekcyjnie zarówno do, wiecie, jakichś takich cielistych rajstop, jak już się zrobi chłodniej, czy nawet do bardziej kryjących czarnych rajstop, czy takich półkryjących. No i tutaj na górę właśnie, czy bordowy ton, czy Panterka. Jakieś jasne odcienie jak najbardziej. To jest coś, co zostanie w szafie. Kosztuje pięćdziesiąt złotych. Jeśli chodzi o materiał, nie jest zbyt gruby. Jest to głównie poliester z domieszką wiskozy osiemnaście procent, odrobiną elastanu, ale nie jest to materiał elastyczny w żaden sposób. Bardzo ładnie wygląda, nie jest całkowicie gładki i podoba mi się to, że tutaj te plisowania, które występują, rozchodzą się tak od środka i wygląda to po prostu tak nie aż tak szkolnie, jak w przypadku, gdy te plisowania są po całości i mam wrażenie, że to jest coś, co będzie pasowało każdemu niezależnie od wieku, chyba że po prostu, wiecie, będzie przeszkadzała wam długość. Jak dla mnie ta długość jest super, ale mam założoną ją bardzo, bardzo wysoko. Jak widzicie, tak bardzo wysoko w talii, ale to dlatego też, że dosyć wąska jest tutaj ta talia w rozmiarze L, którym zamówiłam. Ale no generalnie mam trochę, jak widzicie, centymetrów pod pośladkami i czuję się jak najbardziej pewnie, ale jeśli założycie ją nieco niżej, czy jesteście niższy ode mnie, no to też ta długość będzie już dużo, dużo niżej, więc wtedy w ogóle nie będzie problemu. Kardigan, który mam tutaj na górze, to nie jest mój ulubiony krój, ponieważ to jest, wiecie, taki kardigan zapinany pod szyję. To nie jest absolutnie look, który mi się podoba, dlatego rozpięłam tutaj dwa guziki i według mnie wygląda to ok. Nie jest to coś idealnego, ale ogólnie nie jest źle. Sam kardigan kosztuje pięćdziesiąt złotych. Jeśli chodzi o skład, jest to w połowie wiskoza, w połowie poliamid z poliestrem. I jest to taki szerszy, grubszy prążek. I ogólnie byłby ok, gdyby to był taki, wiecie, klasyczny kardigan w V. Wtedy by była lepsza to opcja. Fajnie, że on jest skrócony, ponieważ ładnie wygląda do właśnie spódnicy. Będzie też fajnie wyglądać ze spodni z wysokim stanem, ale tutaj ten dekolt nie jest to coś, co lubię. Ale nie jest generalnie też źle, jak się rozepnie guziki, ponieważ on się tak ładnie rozchodzi. Niektóre, jak są sztywniejsze, ten materiał jest taki bardzo lejący, to wiecie, one by odstawały tutaj te końcówki, a tu po prostu przylega do skóry i jest w miarę ok, ale zdecydowanie wolę jednak te standardowe kroje kardiganów. Znalazłam na stronie taką oversize'ową bluzę i z jednej strony bardzo mi się podoba tutaj ta szerokość, właśnie luźne rękawy, tutaj możliwość dopasowania w talii właśnie ten skrócony stan, połączenie kolorów, czyli szarość z bordem, perfekt. I jeszcze dodatkowo fakt, że ona nie jest ocieplana, tylko jest z bawełny supełkowanej. Rewelacja, ale nie podoba mi się tutaj ten kołnierzyk. Jest to taki szeroki kołnierzyk, jak w tych wszystkich sweterkach, które były modne w zeszłym sezonie. No nie wiem, w sensie nie jest to coś, co skreśla, ale wydaje mi się, że ładniejsza ta bluza by była, gdyby miała po prostu zaokrąglony dekolt, można by było dołożyć na przykład pod spód białą koszulę, czy sam biały kołnierzyk. Wydaje mi się, że wtedy ładniej by wyglądała.
Ale wydaje mi się, że to nie skreśla jej na tyle, żebym jej nie zostawiła. Według mnie to jest taka bluza, która wygląda ładnie, mimo właśnie takiego bardzo luźnego kroju, właśnie taka do jeansów. Ma też ładne przeszycia, no ogólnie wygląda moim zdaniem naprawdę super. Szkoda tego <laughs> elementu tutaj, ale wydaje mi się właśnie, że tak czy inaczej ze mną zostaje. Bluza kosztuje ogólnie pięćdziesiąt złotych. Jeśli chodzi o skład, jest to w sześćdziesięciu procentach bawełna, w czterdziestu procentach poliester. To jest skład, który mi odpowiada. Zazwyczaj właśnie ten skład lepiej wypada niż taka czysta bawełna. Mieliśmy takie przypadki, że wiecie, z tej takiej grubszej, fajniejszej bawełny te rzeczy się kurczyły w praniu, bardziej w suszeniu pewnie, w suszarce bębnowej, a właśnie te z domieszką poliestru jakoś tak zawsze wytrzymują długo, nie supełkują się, więc pod tym kątem lepiej to wypada. No, dajcie mi znać, co myślicie o tej bluzie, czy to jest coś, co same byście zostawiły. No i zaczniemy te wspomniane jeansy. I tutaj mam na sobie, mam jeansy, które są z wysokim stanem, w bardzo ładnym kolorze, choć występują w wielu różnych. Cena to sześćdziesiąt złotych, skład stuprocentowa bawełna. I tutaj ze wszystkich spodni oprócz jednego modelu, ponieważ nie było po prostu większego rozmiaru, zamówiłam je w rozmiarze czterdzieści dwa i czterdzieści cztery. czterdzieści dwa to jest mój standardowy rozmiar, czterdzieści dwa X L to są modele, które mi pasują w większości sklepów, ale nie zawsze. No i zazwyczaj w sumie w Sinsayu wydaje mi się, że ta X L czterdzieści dwa to były właśnie dobre dla mnie modele i w niektórych spodniach nawet zamówiłam rozmiar L. Tutaj słuchajcie, mam na sobie czterdzieści cztery i dalej czuję, że są zbyt małe. To nie są spodnie, które bym zostawiła, mimo tego, że wyglądają naprawdę rewelacyjnie. To jest idealny krój jak dla mnie. Pięknie wygląda tutaj sylwetka, jak widzicie, ale po prostu tutaj jest zbyt ciasno z przodu. Czuję zbyt duże napięcie. Nie na tyle, żeby mi to przeszkadzało teraz, jak stoję, ale ciężko mi było kucnąć, usiąść, nie byłoby to dla mnie wygodne i też nie mam tutaj miejsca na uda. Nie jestem w stanie wyżej podnieść nogi niż tak. I tak jak mam jeansy, są świetnym modelem właśnie dla osób z większymi krągłościami, ponieważ one po prostu mają taki krój, który jest zaokrąglony. Tak tutaj na mojej krągłości nawet większy rozmiar nie pasuje. Patrzyłam też na wymiary i generalnie powinnam być bliżej właśnie tego rozmiaru czterdzieści dwa niż czterdzieści cztery. W czterdzieści dwa mogło być nieco zbyt ciasno w pośladkach, ale wymiar tutaj w talii się zgadza. A tutaj mimo, że powinno być sześć centymetrów zbyt dużo w talii, to wiecie, no ja wsadzę sobie tylko tutaj kciuka pod spód, ale no nie ma tutaj sześć centymetrów luzu, więc dziwna sprawa tutaj w przypadku tych spodni. Według mnie właśnie rozmiarówka jest zaniżona, z tego co kojarzę po prostu jeśli chodzi o właśnie tę markę. Zamówiłam tutaj tę marynarkę, mimo że dobrze wiecie, że nie lubię marynarek dwurzędowych, ale spodobał bardzo mi się kolor, właśnie te pastki według mnie to jest bardzo fajny Kolor właśnie do połączenia z jeansami. Lubię w ten sposób marynarki nosić. I byłoby fajnie, gdyby <laughs> faktycznie była jednorzędowa. Nie no, nie podoba mi się, jak tego typu marynarki um, wyglądają, wiecie, tak rozpięte, zasłaniają całkowicie stylizację, e, zapięte też za dużo nie wnoszą. E, nie wiem, po prostu <laughs> takich marynarek nie lubię. Po co zamawiam? To jest dobre pytanie. Moim zdaniem dwurzędowe marynarki bardzo ładnie wyglądają, jak są oversize'owe lub kupione po prostu w dużo większym rozmiarze, zapięte i jeszcze przepasane paskiem. Wtedy super, do jakichś krótkich rzeczy, krótkich shorto, shortów, spódniczek, shortów, rewelacja. Ale w ten sposób do noszenia totalnie nie. Ale kolor mi się naprawdę podoba. Przekonuję się do wszelkich odcieni niebieskiego, nawet tych po tej ciemniejszej stronie. Marynarka dla zainteresowanych kosztuje siedemdziesiąt złotych, to był rozmiar L. Jeśli chodzi o skład, jest sztuczny z dwuprocentowym elastanem. Kolejne jeansy to model typu straight. I są to spodnie bardziej ze średnim stanem, bym powiedziała. Ledwo mi zasłaniają tutaj pępek, wydaje mi się, że nawet by wychodził, gdybym nie miała topu. No i mam wrażenie, że troszeczkę proporcje ciała są zniekształcone w przypadku tego modelu w porównaniu do poprzedniego. E, mam wrażenie, że przez to, że jest, są niżej, e, to ta talia się bardziej chowa, nie widać jej aż tak i przez co sylwetka wygląda na bardziej kwadratową. Nie lubię właśnie niskich stanów w przypadku mojej figury. Według mnie właśnie figura klepsydry jednak zdecydowanie lepiej wygląda z wysokim stanem, przynajmniej u mnie to zawsze wygrywa. Tutaj model kosztuje siedemdziesiąt złotych i występuje zarówno w tej jasnej wersji, jak i także jednej ciemniejszej. No i tutaj, jak widzicie, mamy na sobie rozmiar czterdzieści dwa i są perfekt. Nawet są nieco przyluźne tutaj z tyłu, do tego jestem przyzwyczajona ze względu na moją budowę w pośladkach, no ale właśnie jedne modele są bardziej dopasowane, inne bardziej odstają. Tutaj na tyle są fajnie dopasowane wszędzie, że nie czuję tego luzu tam z tyłu, nie przeszkadzałby mi. No i faktycznie nogawki, jak możecie zobaczyć, faktycznie są straight tutaj. Wydaje mi się, że ogólnie ten model będzie super i będzie z wysokim stanem dla osób, które są niższe po prostu. Ja przez to, że mam metr siedemdziesiąt trzy, to jest w sumie bardziej tak trzynaście, dziesięć centymetrów więcej niż, wiecie, średnia, jeśli chodzi o wszelkie jeansy, więc automatycznie ten stan jest dla mnie po prostu zazwyczaj przykrótki w większości modelów, no i tak jest tutaj w tym przypadku. Na górze, jak widzicie, bardzo fajny topik z bawełny, który kosztuje dwadzieścia złotych, występuje w tej wersji i także odwróconej. No i też jak widzicie, tutaj ma ten dekolt typu halter, właśnie większe tutaj zaokrąglenia na ramiona. Ja bardzo taki krój lubię. Skład jest super, cena także, więc rewelacja zdecydowanie zostaje ze mną. Tak samo oczywiste jest, że zamówię każdą rzecz, która jest z białą lamówką, tak samo jak zobaczę coś z odkrytymi ramionami, musi wpaść do koszyka, tym bardziej jeśli tak niska jest cena, ponieważ ta bluzka kosztuje trzydzieści sześć złotych. Postawiłam tutaj oczywiście na bordowy kolor, ale dostępna jest także wersja szara, czarna oraz biało-czarna w paski. I wszystkie wersje tak naprawdę są super. Na sobie mam rozmiar L.
Skład mógłby tutaj być lepszy, chętnie zobaczyłabym wiskozy, ponieważ jest to głównie poliester. Jest tutaj domieszka wiskozy trzydzieści procent i siedem procent elastanu. I co mogę Wam powiedzieć? To środek jest fajnie dopasowany, nie ma zbyt dużej ilości luzu, więc ładnie się to układa. Tutaj jeśli chodzi o wywijający się materiał, według mnie może nie tyle jest za ścisły, co nie wiem, lepiej było, jakby było go nieco więcej, dłuższy byłby to pas. W moim przypadku po prostu, wiecie, ten pas nawet nie dochodzi do połowy biustu, przez co automatycznie od razu schodzi. Nie schodzi z tyłu, z tyłu się faktycznie ładnie trzyma, no ale z przodu po prostu odkrywa całkowicie biust. I to nie jest efekt, na którym mi by zależało. Fajnie jednak, jak właśnie te pasy tak nachodzą na biust, czy całkowicie zakrywają. Jeśli macie mniejszy biust, nie będziecie miały się o co martwić, no ale faktycznie w moim przypadku to nie wygląda najlepiej. Szkoda, ponieważ uwielbiam tego typu bluzki, a w takim kolorze to już w ogóle. Ale słuchajcie, te spodnie to jest hit, to są bardzo fajne wide legi, które kosztują siedemdziesiąt złotych, występują w wielu różnych kolorach. Ja oczywiście postawiłam na najjaśniejszy jeans. Nie wiem, po prostu taki kolor zawsze do mnie przemawia najbardziej. A tutaj mam na sobie rozmiar czterdzieści dwa i to są To jest perfekcyjny match, ponieważ, ponieważ tutaj faktycznie talia jest świetnie dopasowana, nie odstaje za bardzo tutaj z tyłu i generalnie mam dalej taki fajny, komfortowy luz. Dzisiaj nagrywam wieczorem, przez co widać tutaj cienie za moimi plecami, więc faktycznie już jestem, wiecie, po takim całym dniu jedzenia akurat mam problemy z jelitami i mocno wzdyma mnie mój brzuch i mimo tego, że właśnie jestem jakby w tym najgorszym możliwym momencie, to czuję tutaj pełen komfort, więc wiecie, to by były takie dla mnie idealne jeansy i bardzo ładnie się układają. Troszeczkę się tylko marszczą tutaj w pachwinach, ale to jest po prostu nieuniknione, jakby to zawsze będzie występowało, w szczególności w przypadku takiej budowy jak moja, gdzie tutaj brzuch mi bardziej wystaje i uda mam bardziej zbite, więc automatycznie tu jest po prostu taki dołek, w którym lubi się materiał załamywać, ale moim zdaniem naprawdę prezentują się fajnie. Są z bardzo wysokim stanem, jak widzicie. Ja mam pępek w tym miejscu, więc są wysoko. No i ładnie jest talia dzięki temu podkreślona, w tym zestawie w szczególności tutaj w połączeniu z takim kontrastującym topem. Ale jak widzicie, tak, tutaj na krągłości jest miejsce, jest miejsce na uda, ale jednocześnie przy tym te nogawki na dole nie są jakoś tak bardzo nadmiernie szerokie i też się ładnie układają, ponieważ tutaj ten środek tak wychodzi, więc nie rozkładają się tak na szerokość, tylko raczej mają taki efekt nawet bardziej luźno prosty nogawek. Jeśli chodzi o widok z tyłu, to pośladki są ładnie podkreślone, jak też widzicie, ale jednocześnie nie ma tutaj zbyt dużo luzu. Nie są aż tak, wiecie, mocno schodzące pod pośladkami, jak lubię, ale też jednocześnie nie jest zbyt dużo luzu, więc to jest zdecydowanie model, który rozważam, być może zostawię, ponieważ w sumie wide legów żadnych nie mam, jeśli chodzi o jeansy, więc to jest coś, co faktycznie może zostać ze mną, ale no zdecydowanie model do rozważenia, tym bardziej, że występuje w wielu kolorach, więc raczej każdy znajdzie coś dla siebie. Powiedziałabym, że to jest w szczególności coś dla osób z większymi krągłościami, ale ponieważ rzadko zdarzają się modele, które faktycznie mają na tyle luzu, żeby te krągłości się zmieściły i jednocześnie przy tym nie wyglądać jak w worku. Zdecydowanie jestem chodzącym wykrywaczem wełny, ponieważ jak tylko założyłam ten top, to wiedziałam, że tam jest wełna w składzie. Niewielka domieszka, ponieważ jest to głównie sztuczny skład, ale jednak już sprawia, że mnie okropnie po prostu ten top gryzie. Kosztuje ogólnie czterdzieści złotych, występuje w trzech wersjach, czyli w tej szarej, ale także w kremowej oraz czarno-białej w paski. Tutaj zamówiłam rozmiar M, ponieważ zazwyczaj po prostu w swetrach, niezależnie czy cardigan, czy sweter, to właśnie M-kę zamawiam. No i to nie był najlepszy pomysł, a to dlatego, że jak widzicie, dalej jest sporo luzu, więc jeśli chciałabym taki gładki, gładki look, jak zazwyczaj lubię, no to jednak nie daje mi ten sweter tego. Wydaje mi się, że w większym rozmiarze lepiej by wyglądał, jakby tak mocniej, wiecie, tutaj ten materiał wychodził, jakby było nieco więcej luzu. Wydaje mi się, że to po prostu wyglądałoby lepiej. Bardzo podobają mi się tego typu swetry, ale wydaje mi się, że ogólnie ich zastosowanie jest takie nie do końca, w sensie, że jak już jest na tyle ciepło, żeby założyć właśnie tego typu bluzkę dzianinową, no to jednak brakuje tego rękawa, a w momencie, gdy na przykład zakładam sama marynarkę czy kurtkę, wiecie, taką przejściową, no to raczej wystarczy mi pod spodem, wiecie, taka cieniutka bardzo warstwa, nic, co byłoby tak ciepłe. No więc nie jest chyba to coś, czego będę szukać osobiście. Jeśli chodzi o spodnie, kolejne wide legi, chociaż jak widzicie, one są zdecydowanie bardziej dopasowane tutaj w nogawkach i sprawiają wrażenie troszeczkę bardziej flerów, nie do końca, ale w sensie, że jakby wygląda, jakby się tutaj zwężały troszeczkę w kolanie i później były takie dosyć proste. Ładnie wyglądają, kosztują osiemdziesiąt złotych. Tutaj na stronie mam także rozmiar czterdzieści dwa, występują w kilku kolorach. Ja wybrałam wersję najjaśniejszą. No i wypadają fajnie, są z wysokim stanem, krągłości ładnie wyglądają. Góra jest raczej dopasowana, ale za bardzo mi nie ogranicza ruchów, choć wygodniejsze były zdecydowanie te poprzednie. Tutaj ogólnie sylwetka wygląda bardzo ładnie, nogawki są idealnie tutaj zwężane z tyłu, więc to jest zdecydowanie taka bardziej dopasowana wersja, ale na przykład ten model będzie fajniejszy zdecydowanie, jeśli macie taką bardziej prostą sylwetkę, mniej zaokrągloną, ze względu na to, że poprzedni model jest, wiecie, bardzo luźny, więc on o, będzie, wiecie, troszeczkę poszerzał jednak, a tego typu model będzie troszeczkę bardziej dopasowany, że będą luźne te nogawki, ale nie aż tak workowate jak w przypadku poprzednim. Ale nawet na krągłościach, jak widzicie, fajnie się prezentują, więc to jest też model, który warto rozważyć. Jak się okazuje, ta ostatnia para jeansów jest najwygodniejsza. Tutaj w ogóle zero ograniczonych ruchów, mam wrażenie, jakbym, wiecie, nie miała na sobie jeansów, tylko fajne, luźne spodnie. Tutaj ten jeans jest cieńszy i jakby Mam wrażenie, jakbym była w takich jeansach rozciągliwych, mimo że jest to taka stuprocentowa bawełna. Spodnie kosztują siedemdziesiąt złotych, na sobie mam rozmiar czterdzieści dwa, nie są aż tak wysokie jak te pierwsze wide legi, które wam pokazywałam, już się trochę gubię tutaj, więc tamte po prostu na sylwetce wyglądały lepiej, w szczególności w połączeniu z obcisłą górą, ale tak czy inaczej, wiecie, ten stan się tutaj zaczyna jeszcze nad pępkiem, są luźne tutaj po całości, ale ładnie wyglądają, mają piękny kolor, ale dostępne są także w ciemniejszej wersji jeansu. No i tutaj też, jak widzicie, pośladki są ładnie podkreślone, schodzi trochę ten materiał, ale dalej jest lekko luzu. No są super wygodne, bardzo, bardzo fajne. Też na długość idealnie mi tutaj pasują, także polecam bardzo. Jeśli chodzi o górę, to tutaj nie wiem, mam wrażenie, że coś tutaj mi nie pasuje. Pokażę Wam może w całej okazałości, jak prezentuje się ten sweter. Mam wrażenie, że tutaj troszeczkę za bardzo idzie do tyłu i jest taki zabudowany, że powinien troszeczkę bardziej tutaj odkrywać ten dekolt. No nie wiem. Kosztuje pięćdziesiąt złotych, wykonane jest niestety z akrylu całkowicie. Mi to jakoś bardzo nie przeszkadza, ale wolałabym widzieć wiskozowy skład przynajmniej w połowie. Zwróciłam na niego uwagę ze względu na tą czarną lamówkę, jak wiecie, uwielbiam, ale jednak ten krój nie jest dla mnie. Jak widzicie, poszerza tutaj bardzo w biodrach, daje taki efekt boczków tutaj. Pod biustonosz jak wsadziłam tutaj ten przód wcale nie wyglądał lepiej, więc to nie jest taki krój, który będzie dla mnie odpowiedni i też osobiście wolę jednak bardziej cieńsze swetry typu właśnie ten bordowy kardigan, który wam pokazywałam właśnie w takim stylu. Kochani, to by było wszystko na dziś. Mam wrażenie, że się strasznie nagadałam. Już zaczyna mnie boleć gardło, ale ty też, wiecie, to był taki duży kontrast pomiędzy tym, jak tydzień teraz chorowałam, nie rozmawiałam praktycznie wcale, <laughs> ponieważ nie miałam na to siły i dopiero teraz byłam w stanie, wiecie, dla was ten filmik nagrać. Mimo że mam jeszcze zaległe <laughs> dwie paczki, dwa filmy do nagrania, ponieważ, wiecie, zamówiłam tak jak zawsze, a w zeszłym tygodniu nie pojawił się żaden film mierzymy, w tym tygodniu jest to pierwszy, dlatego też mam właśnie troszeczkę rzeczy zostawione, więc szykujcie się na dwa fajne odcinki w najbliższym czasie, ponieważ zamówiłam fajne rzeczy z H and M i z Mohito, więc już wam zapowiem, co będzie w najbliższym czasie, ale też pojawią się inne sklepy, ponieważ właśnie tej kolekcji jesiennej, jak widać, jest mnóstwo perełek. Tutaj dzisiaj znalazło się kilka bardzo fajnych rzeczy, kilka nie do końca, ale zazwyczaj tak jest, że wiecie, jest taki balans, nie wszystko też może być dobre dla każdego, jednak są to rzeczy stworzone dla różnych sylwetek. Dajcie znać, czy wam spodobało się coś w tym filmie. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!
I need you. I need you.
I need your love. I need your love. I need your love. I need your love. I need your.